Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Znalezione Przeczytane. Przychodzę dzisiaj do Was z dosyć pokaźnym stosem książek i są to książki napisane przez kobiety. Jako że mamy miesiąc marzec, więc taki trochę gest symboliczny. Ja oczywiście, jak wiecie, staram się promować literaturę napisaną przez kobiety przez cały rok. Natomiast to jest taka okazja, podobnie zrobiłam w zeszłym roku, żeby nagrać, dedykować cały jeden film autorkom, których głos uznaję za ważny, które uważam, że warto też przypomnieć i dalej promować tę twórczość. Tutaj w tym stosie znajdzie się kilka książek, które niedawno zakupiłam, a więc jeszcze ich nie czytałam. Będę chciała się tylko z Wami pochwalić tymi zdobyczami, dlatego też jest to taki trochę, powiedzmy, mini book haul. A pozostałe książki to są książki, które już czytałam, niektóre dobrych parę lat temu i będę chciała Wam po prostu te nazwiska przypomnieć. Serdecznie Was zapraszam, żebyście zostali ze mną do końca. Ja już sobie ten stos podzieliłam na dwa mniejsze stosiki i Wy tego nie widzicie, ale będę Wam oczywiście pokazywać każdą okładkę i zacznę od autorek polskich. Pierwszą z nich jest Dorota Masłowska i chciałabym Wam przypomnieć zbiór jej felietonów Jak przejąć kontrolę nad światem, nie wychodząc z domu. To są felietony z lat 2014-2016. One ukazywały się w takim dwutygodniku kulturalnym, który chyba już nie istnieje. I wydane zostały przez wydawnictwo literackie w takim oto zbiorze w roku 2017. Dodruk był w 2020. Ta książka jest cały czas dostępna. I te felietony, pomimo że były pisane no, kilka dobrych lat temu, wcale nie straciły na aktualności. Ogólnie jeśli chodzi o prozę Doroty Masłowskiej, ja jestem jej fanką, tak kolokwialnie mówiąc, i kibicuję jej bardzo od momentu jej debiutu. Mam zawsze taki odruch, żeby mówić o niej, że to jest pisarka młodego pokolenia. Natomiast właśnie sobie uświadomiłam, że ona tak naprawdę debiutowała 20 lat temu, więc wydaje mi się, że już chyba nie musimy mówić, że to jest przedstawicielka najmłodszego pokolenia w literaturze, bo chyba już nie jest. I zresztą jej literatura jest też już dosyć dojrzała i warsztat, który ona sobie wypracowała, też już świadczy o tym, że no, nie jest to ktoś, kto dopiero rozpoczyna swoją karierę. Ja bardzo lubię jej powieść Paw Królowej, to jest moja ulubiona jej książka, natomiast oczywiście bardzo doceniam też ten jej spektakularny debiut, doskonale go pamiętam, byłam wtedy na studiach i bardzo dużo się o tym mówiło, zwłaszcza o tej pewnej rewolucji w języku, której dokonała, przenosząc taką no, gwarę dresiarską, powiedzmy, do powieści. Ale słuchajcie, nie będziemy się skupiać teraz na jej twórczości w sensie ogólnym, tylko chciałabym Wam powiedzieć parę słów na temat tych felietonów. W tych felietonach Dorota Masłowska skupia się na kulturze jako takiej. Ona analizuje zjawiska kulturowe zarówno z tej kultury wysokiej. Możemy sobie poczytać o malarstwie na przykład Zdzisława Beksińskiego. Jest tu świetna recenzja książki Magdaleny Grzebałkowskiej poświęconej właśnie Beksińskim, Portret podwójny. Bardzo wzruszający felieton.
Ale w gruncie rzeczy najbardziej interesuje Dorotę Masłowską w kulturze to, co jest na jej obrzeżu, to, co jest gdzieś tam poza kanonem, co jest szpetne, czego nie chcemy, czego się wstydzimy, czego jako, no nie wiem, humaniści staramy się nie dotykać, czyli disco polo, seriale, tabloidy, jakiś taki świat celebrycki. I ona, skupiając się właśnie na tych zjawiskach, portretuje współczesną Polskę i w gruncie rzeczy portretuje też współczesną Polkę. Pokazuje też obraz kobiety w tym. Bardzo Wam polecam felietony poświęcone takim reality show jak na przykład Azja Express albo Kuchenne Rewolucje. To jest duże poczucie humoru, bardzo taki sarkastyczny język, celne riposty, celne diagnozy w gruncie rzeczy, ale też za tym idzie jakaś tam głębsza refleksja, bo to nie są tylko takie felietony, które mają nas rozśmieszyć albo które mają nas zawstydzić. One też pokazują nam jakąś prawdę o nas samych tutaj, widoczną z tego naszego iście polskiego podwórka. W tym Dorota Masłowska zresztą jest bardzo celna od samego początku swojej twórczości, natomiast w tych felietonach nie chowa się już za tą formą, za tym slangiem, tylko mówi bardziej wprost. Ja Wam bardzo serdecznie tę książkę polecam. Ona jest cały czas dostępna i dobrze jest sobie do niej wracać co jakiś czas, w tym sensie, że nie trzeba jej przeczytać od A do Z od samego początku, tylko można sobie po prostu do tych pojedynczych felietonów wracać. A jeszcze dodam, że tu są bardzo fajne, ciekawe ilustracje Macieja Chorążego oraz też zdjęcia wykonane przez samą Dorotę Masłowską. W znakomity sposób dopełniają całość. Polecam. Kolejną książką, którą Wam bardzo serdecznie chcę polecić, jest reportaż Joanny Kuciel-Frydryszak pod tytułem Służące do wszystkiego, wydany przez wydawnictwo Marginesy kilka lat temu. Ten tytuł mogliście zresztą już widzieć na moim kanale w filmie poświęconym literaturze non-fiction, chociaż tam mówiłam o tym dosyć skrótowo, dlatego cieszę się, że dzisiaj mogę dodać kilka zdań więcej. Moim zdaniem ta książka na to zasługuje. To jest książka bardzo ważna, bardzo przełomowa. Ona przywraca pamięć zapomnianym, wyrzuconym poza społeczny nawias kobietom. I reportaż jest o tyle znakomity, że jest świetną panoramą dziejową. Pokazuje nam ten kontekst historyczny XIX i XX, pierwszej połowy XX wieku, pozwala lepiej zrozumieć też to, co działo się z tymi kobietami, ale jest też z drugiej strony niezwykle analityczny. Wchodzi głębiej, wchodzi w szczegół, pokazuje jakąś diagnozę. Ja bardzo lubię to w literaturze non-fiction, kiedy rzeczywiście autor pozwala sobie na jakiś komentarz i nie pozostawia tylko suchych faktów. Tutaj mamy ten los przedstawiony niezwykle detalicznie. To jest historia kilkunastu kobiet, częściowo bezimiennych, też takich kobiet, które były rzeczywiście postawione w bardzo trudnych warunkach życiowych. Większość z nich to były bardzo młode dziewczyny, które były wyrywane ze swojego naturalnego środowiska rodzinnego w wieku 15-16 lat i swoją sytuacją życiową zmuszone były do pójścia na służbę do rodzin arystokratycznych, do rodzin burżuazyjnych i ich los był bardzo trudny, był bardzo okrutny. One były odzierane z godności, ale były też odzierane z imienia, czyli pozbawiane czegoś, co jest najbardziej osobiste, czyli twarzy, imienia. Jeżeli zdarzyło się, że taka młoda dziewczyna miała, nie daj Bóg, na imię tak jak córka państwa domu, okazywało się, że na przykład nie wolno już mówić do niej jej własnym imieniem. I to jest taki symboliczny przykład, który jest bardzo przejmujący i rzeczywiście autorka świetnie to rozrysowuje. Ona zresztą pokazuje też, w jakie sidła wpadały tak naprawdę te kobiety, jak bardzo były sprowadzone do roli takiej przedmiotowej, swojej funkcji przede wszystkim. Istniała zresztą wśród służących hierarchia, gdzie najwyżej stała kucharka, dopiero potem niańki, jakieś właśnie służące od sprzątania czy hodowli na przykład drobiu, jeśli to był jakiś majątek, prawda, z gospodarstwem, i najniżej stały te tak zwane panny do wszystkiego. Służące do wszystkiego trafiały do rodzin biedniejszych, arystokratycznych, których nie stać było na zatrudnienie kilku, więc ich los był najcięższy, bo one właściwie musiały robić wszystko. I nie mając za to żadnej gratyfikacji, nie mając za to żadnej wdzięczności, kiedy chorowały, były najczęściej takim wrzodem w rodzinie, takim elementem, ciężarem. Rodzina bardzo szybko chciała się pozbywać ich. Bardzo często były zresztą anonimowo też chowane, oddawane gdzieś tam do przytułku, do szpitali. Nie miały też dobrych warunków. Najczęściej były zmuszone do tego, żeby na przykład sypiać w kuchni albo no, jeżeli trafiła im się trochę lepsza, bogatsza rodzina, no to miały jakąś pakamerę, jakiś pawlacz, czasami wnękę. No chyba najlepiej trafiały te, które miały własny pokoik. Nie chcę Wam oczywiście w szczegółach o tym mówić, dlatego że tę książkę trzeba po prostu w całości przeczytać, żeby ją tak jak, wiecie, szkatułkę sobie ułożyć dokładnie z tych elementów i widzieć, czym była tamta epoka i do jakiej funkcji, do jakiej roli w zasadzie można było sprowadzić człowieka. Człowieka, który jest taki sam przecież jak my. I to, co Wam mogę powiedzieć, to tutaj są jeszcze takie smaczki. Na przykład jest historia służącej Marii Luty, która no, pełniła tę funkcję w rodzinie pisarza Henryka Sienkiewicza. Ona akurat trafiła bardzo dobrze i żyła w o wiele lepszych warunkach niż większość jej, powiedzmy, koleżanek. Ale no też chcę Wam pokazać, jak bardzo taka pojemna jest ta książka, jak dużo tutaj rzeczywiście różnych historii i anegdot również możemy przeczytać. Serdecznie Wam tę książkę polecam. Ona mi się tak kojarzy trochę z książkami, o których ostatnio Wam mówiłam, czyli zwłaszcza z właśnie Pannami z Wesela. To jest recenzja z kilka odcinków temu, odsyłam, kto nie słuchał, ale też z ludową historią Polski. I to, co jeszcze mogę Wam powiedzieć, czego w tamtych książkach nie znalazłam, a jest tutaj i świetnie wybrzmiewa, to jest taka pewnego rodzaju hipokryzja, na którą wskazuje autorka. Hipokryzja, która dotyczy środowiska no, intelektualistów, filozofów związanych z tymi prądami ideowymi, lewicowymi, socjalistycznymi, które też do końca nie upominały się akurat o ten tak zwany proletariat nieprodukcyjny. Czyli w tych wszystkich manifestach, odezwach zawsze podkreślało się ciężką dolę chłopa, ciężką dolę robotnika. Natomiast o kobietach, które były służącymi, nikt nie pamiętał. Tę hipokryzję też tutaj autorka świetnie obnaża i to jest w pewnym sensie coś nowego, czego wcześniej w reportażach czy książkach tego rodzaju nie znalazłam. Na koniec powiem, że autorka mówi o wspólnocie korzeni i to jest coś, co wybrzmiewa bardzo w trakcie lektury tej książki, że wszyscy tak naprawdę, ponieważ w 80-90% wywodzimy się z warstwy chłopskiej, na pewno w swojej rodzinie mieliśmy jakieś służące. Polecam Wam bardzo serdecznie. A teraz przejdźmy do takiej części book haulowej, czyli pokażę Wam kilka książek autorstwa różnych kobiet, które niedawno nabyłam. I też zaczniemy od autorki polskiej, Manuela Gretkowska i jej ostatnia powieść pod tytułem Mistrzyni. To jest książka inspirowana życiem takiej postaci bardzo barwnej, żyjącej w Warszawie XIX wieku, czyli Lucynie Ćwierciakiewiczowej. Lucyna Ćwierciakiewiczowa to była autorka książek kucharskich i poradników gospodarskich, która miała no, niesamowitą renomę, niesamowitą, zdobyła też popularność. Podobno jej książki cieszyły się większą popularnością niż powieści Henryka Sienkiewicza. Ale ona była o tyle interesującą postacią, że była świetnie umocowana społecznie, miała niesamowite koneksje, była osobą bardzo wpływową. Bardzo mnie zaciekawiła ta książka. Ja się zresztą bardzo cieszę, że Manuela Gretkowska wraca też wreszcie do takiej tradycyjnej powieści, dlatego że wydaje mi się, że ona straciła trochę czytelników przez zbytnie takie skupianie się na kwestiach takich ideologicznych i społeczno-politycznych w swojej literaturze. Nie mówię, że to jest źle, nie mówię, że pisarz nie ma do tego prawa, natomiast zawsze chciałam widzieć w niej przede wszystkim artystkę i pisarkę, literatkę. Dlatego cieszę się, podobała mi się ostatnia jej powieść pod tytułem Faworyty sprzed 2 lat i teraz jestem bardzo ciekawa właśnie tej biografii, powieści biograficznej. Dajcie mi znać, czy ktoś z Was może sobie zakupił, czy czytał, dlatego że nigdzie nie widziałam jeszcze recenzji, także gdyby ktoś z Was już miał, będę bardzo wdzięczna za jakąś Waszą taką pierwszą opinię. I kolejna pisarka, którą będę czytać i której książki sobie zakupiłam, to już jest pisarka nie polska, a pisarka no, amerykańska, a właściwie nigeryjska, to jest Chimamanda Ngozi Adichie. Wywiad z nią czytałam w tym zbiorze wywiadów Michała Nogasia, ale to też jest pisarka, którą bardzo polecały dziewczyny z kanału Nałogowe Czytaczki i ja już od jakiegoś czasu zbieram się do czytania jej książek i zakupiłam sobie w wersji oryginalnej zresztą Amerykanę, chyba taką najsłynniejszą jej powieść, ale powiem Wam o jednej ciekawej rzeczy, jako że odcinek jest poświęcony kobietom jako autorkom, pisarkom, a więc jest z ducha taki feministyczny, to wydawnictwo Prószyński i Spółka dorzuciło mi kiedyś do jakiegoś zakupu, przy okazji jakichś innych książek, taki esej Chimamanda Ngozi Adichie, Wszyscy powinniśmy być feministami. To chyba jest mało znane, to jest, słuchajcie, bardzo króciutkie. Możecie to przeczytać dosłownie w 20 minut. To jest pewne jej wystąpienie z pewnej konferencji i ono mi się bardzo podoba, dlatego że jest bardzo spokojne, bardzo wyważone i takie bardzo osobiste, wzruszające. Chimamanda Ngozi Adichie tutaj oczywiście trochę odkleja te stereotypy, które się przykleiły do feminizmu, zwłaszcza feminizmu nowej fali, i próbuje powiedzieć w taki bardzo spokojny, wyważony sposób, że feministka to nie jest jakaś agresywna kobieta, która nienawidzi mężczyzn, czy też jakaś nieszczęśliwa z tego tytułu, że jest samotna, ale no, wskazuje też na swoje korzenie i mówi o czymś bardzo ciekawym, co zresztą było dla mnie nowością, że w kulturze, w której dorastała, w której się wychowała, wmawiano jej, że kobieta z Afryki nie może być feministką. Więc zdanie Chimamandy Ngozi Adichie, które formułuje współczesną kobietę feministkę, brzmi tak, że jestem szczęśliwą afrykańską feministką, która szanuje i lubi mężczyzn. Bardzo mi się ten krótki esej podoba. Jeżeli będziecie mieli okazję gdzieś tam po niego sobie sięgnąć, czy gdzieś będziecie widzieli, to serdecznie Wam polecam, przeczytajcie sobie. Natomiast jeśli czytaliście Amerykanę albo Fioletowy Hibiskus, Połówkę Żółtego Słońca, bo to są właśnie te książki, które ja też zamierzam w najbliższym czasie czytać, to dajcie mi znać. To jest takie nazwisko, które myślę, że będzie ważne w tym roku wśród książek, które będę czytała. Amerykana pójdzie na pierwszy ogień. A teraz będzie akcent ukraiński i bardzo się cieszę, że jest okazja, by też powiedzieć kilka słów na temat ważnej ukraińskiej pisarki. Powiem Wam jeszcze, odpowiadając na Wasze pytania, bo pytaliście się mnie, czy zamierzam też nakręcić osobny film poświęcony w ogóle literaturze ukraińskiej, to przy tej okazji odpowiadam Wam, że tak, pewnie kiedyś tak, natomiast nie wiem, czy w najbliższym czasie musiałabym w jakiś sposób dojrzeć do tego, co chciałabym konkretnie w tym odcinku akurat teraz, kiedy toczy się wojna, powiedzieć, więc myślę, że tak, dlatego że trochę tej ukraińskiej literatury czytałam, nie jakoś może specjalnie dużo, ale coś myślę, że mogłabym powiedzieć, natomiast nie wiem kiedy, także proszę Was bardzo o cierpliwość, a dzisiaj chciałabym po prostu przypomnieć nazwisko ważnej pisarki. Myślę, że jednej z najbardziej znanych, jeśli chodzi o ukraińskie pisarki kobiety, znanych poza Ukrainą, to jest Oksana Zabużko. Tu jest jej ostatnia książka Planeta Piołun, wydawnictwo Agora. Przy tej okazji przypominam o jednej z najgłośniejszych książek Oksany Zabużko, Badania terenowe nad ukraińskim seksem. To jest książka sprzed 30 lat.
Wydawnictwo Agora postanowiło przy okazji Planety Piołun wznowić właśnie tę książkę. Parę słów, bo to jest książka też o kobietach. To jest książka o kobietach z postkomunistycznej Ukrainy, krótko mówiąc, i w takim kontekście ich spuścizny, tych osób, które dorastały, wychowywały się w tym świecie po upadku Związku Radzieckiego i trudności właśnie w budowaniu relacji intymnych. To tak w największym skrócie. Jeśli jesteście ciekawi, to oczywiście bardzo Wam serdecznie to polecam, ale tu chciałabym powiedzieć Wam parę słów na temat tej Planety Piołun, dlatego że to wydaje mi się już książka bardziej współczesna i taka przybliżająca nam Ukrainę w tym rozumieniu tego dzisiejszego bardzo trudnego kontekstu. To jest zbiór esejów. Ja czytałam wywiad z Oksaną Zabużko na temat no właśnie tej książki. Ona się ukazała przed wybuchem wojny i już dużo wcześniej też była przygotowywana do wydania także w Polsce, więc to nie jest, wiecie, tak, że jakby przed chwilą wyszło. Po prostu dosyć taka dramatyczna jest ta zbieżność. Natomiast no, jest to spojrzenie, myślę, najbardziej współczesne. I jeśli teraz akurat jesteśmy w stanie cokolwiek więcej jako kraj sąsiadujący, jako społeczeństwo, które ma bardzo bliskie związki z Ukrainą, dowiedzieć się czegoś więcej, to jest bardzo dobry moment, żeby po takie eseje na przykład sięgnąć. Oksana Zabużko zresztą sytuuje się jako taką no, bardzo znaną pisarkę ukraińską, ale mówi się o niej na przykład jako takim odpowiedniku naszej Olgi Tokarczuk. Być może to jest trochę na wyrost. Olga Tokarczuk chyba jednak jest bardziej uhonorowana tymi prestiżowymi nagrodami niż Oksana Zabużko, natomiast pewnie coś w tym porównaniu jest. Zresztą obie panie się dobrze znają i po wybuchu wojny widziałam, że Oksana Zabużko przebywała w Warszawie i było takie spotkanie właśnie z Olgą Tokarczuk, było transmitowane nawet na YouTubie. Dosyć przejmujące oczywiście w kontekście tego, co się dzieje. A w samym temacie jeszcze wydarzeń na Ukrainie chciałam Wam polecić jeden niezwykły reportaż. I to jest też reportaż napisany przez znakomitą autorkę Marci Shore. Jej reportaż pod tytułem Ukraińska noc. Marci Shore jest amerykańską naukowczynią, wykłada na Uniwersytecie Yale w Stanach Zjednoczonych i zajmuje się Europą Środkowo-Wschodnią. To jest centrum jej zainteresowań badawczych, naukowych. Ona przebywała w 2014 roku na Ukrainie, w Kijowie, a więc była takim świadkiem wydarzeń tej drugiej rewolucji na Majdanie, czyli tak zwanej rewolucji godności. O tej pierwszej z roku 2005 mówi się pomarańczowa rewolucja, o tej drugiej mówi się rewolucja godności. I ona oddaje tutaj głos najmłodszemu pokoleniu Ukraińców, którzy są w stanie poświęcić, bardzo dużo zaryzykować, poświęcić własne zdrowie, życie, W imię tych wartości demokratycznych i chęci, aspiracji przynależenia do świata zachodniego. To jest bardzo bolesny dzisiaj temat w kontekście tego, co się dzieje i toczącej się wojny, ale nam pozwala rzeczywiście zrozumieć, dlaczego do tej wojny w pewnym sensie doszło. Tu jest bardzo dużo wydarzeń przywołanych też z tego, co wydarzyło się później, czyli że właściwie wydarzenia te pociągnęły tak naprawdę całą lawinę zdarzeń, które miały miejsce i toczyły się od 2014 roku w rejonie Donbasu. Ale ja Wam tę książkę polecam, jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej i zrozumieć właśnie to, co dzieje się teraz. Oczywiście, jeżeli jesteście na to gotowi, ja nie chcę Was tutaj namawiać, natomiast ten głos, głos Marci Shore, wybrzmiewa dzisiaj wyjątkowo wiarygodnie. I jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry tytuł. Ukraińska noc Marci Shore. Mam jeszcze dwa nazwiska na koniec, które chciałabym Wam przypomnieć i jednocześnie też polecić. To są bardzo znane nazwiska i takie międzynarodowe. Obie pisarki są laureatkami Nagrody Nobla. Zacznę od tej, która otrzymała ją jako pierwsza, to jest Elfriede Jelinek, Nobel 2004. Austriacka pisarka, znana głównie z takiej powieści Pianistka. Tutaj prezentuję jej książkę Żądza, którą bardzo Wam polecam. Za chwilę kilka słów na temat pisarki, natomiast zacznę może od tego, że to jest pisarka bardzo skandalizująca i ta aura skandalu ciągnie się właściwie od właśnie przyznania Nagrody Nobla, dlatego że w 2004 roku doszło do takiego bardzo charakterystycznego zdarzenia. Jeden z członków tego Komitetu Noblowskiego, który zasiadał w tej kapitule przyznającej nagrodę, zbuntował się przeciwko temu wyborowi i zrezygnował w ogóle z bycia członkiem tej grupy właśnie przyznającą nagrodę. On uznawał, że to jest hańba i obniżenie rangi tak naprawdę tej Nagrody Nobla. A więc skandal rzeczywiście był i gdzieś tam jest do dzisiaj, ciągnie się za autorką, ale myślę, że tylko przyczynia się do w pewnym sensie zwiększenia popularności, bo oczywiście to było takie wydarzenie, o którym wszyscy mówili. Dlaczego skandalizująca? No to jest pisarka w takim duchu i nurcie feministycznym, z tego takiego bardzo, powiedzmy, nie lubię tego słowa, ale wojującego, powiedzmy, feminizmu, w tym sensie, że ona rzeczywiście bardzo dużo w swoich książkach poświęca uwagi na temat walki płci i przede wszystkim walki kobiety o swoje miejsce w społeczeństwie. Elfriede Jelinek zresztą słynie przede wszystkim z takiego bardzo bezkompromisowego i mocnego, ciętego języka. Języka też bardzo sarkastycznego, ironicznego, prześmiewczego, ale ja bym powiedziała, że ona idzie o krok dalej, bo jeśli czytaliście na przykład Pianistkę albo na przykład tę powieść Żądza, to jest język jednocześnie bardzo wulgarny i myślę, że to się w ten kontekst taki właśnie skandalu wokół jej osoby bardzo dobrze wpisuje. Natomiast ona Też trochę boryka się z taką łatką, którą jej przyczepiono, to znaczy jako też sympatyzującej z takimi ruchami ideologicznymi, lewicującymi, komunistycznymi, więc gdzieś tam to też bardzo mocno za nią idzie. Jej proza jest taka bardzo bezkompromisowa. Jest, jeśli chodzi o gatunek, taką żonglerką trochę też między taką powieścią brukową, powieścią burleską. Ta książka akurat jest czymś w rodzaju kryminału, ale to jest cały czas literatura piękna i bardzo taka wyrazista forma, zwłaszcza w języku, który jest taki jak żyletka, to znaczy trochę tak tnie czytelnika i no, nie pozwala ani na chwilę odpocząć. To jest książka przesycona zresztą bardzo takimi silnymi emocjami, namiętnościami, bym powiedziała. Ten język też powoduje, że wielu czytelników nie jest w stanie przebrnąć przez jej książki. Ja się już spotkałam z takimi opiniami, że właściwie to tego nie da się czytać, bo to jest tak obsceniczne i tak niesmaczne, ale ja bym Was jednak namawiała, bo to jest bardzo ważny głos też, jeśli chodzi o taką krytykę zachodniego społeczeństwa, pokazywania takiej słabej kondycji tego społeczeństwa zanurzonego w materializmie, w konsumpcjonizmie i w takim właściwie zewnętrznym szafarzu wartości, pod którymi właściwie nie ma nic. Ona jak opisuje właśnie domy, piękne trawniczki, kwiatki, to pokazuje, że za tym tak naprawdę stoi bardzo dużo zła, bardzo dużo zgnilizny i robi to właśnie w sposób taki bardzo bezkompromisowy. Dlatego polecam Waszej uwadze. Mnie się na przykład ta powieść Żądza bardzo podobała i serdecznie Wam polecam, chociaż zdaję sobie sprawę, że na pewno to nie jest pisarka i literatura dla każdego. Natomiast ostatnie nazwisko wydaje mi się już bardziej uniwersalne i to jest taka proza o wiele bardziej stonowana, ale też taka właśnie bardzo epicka. To jest Doris Lessing. Ja mam tutaj akurat zbiór opowiadań Mężczyzna i dwie kobiety, bo będę chciała Wam za chwilę też polecić te opowiadania jako krótką formę, ale parę słów na temat autorki. No to jest Nobel 2007, ale autorka jest od wielu, wielu, wielu lat znana jako no właśnie pisarka przede wszystkim takich olbrzymich, wielotomowych powieści. I tutaj dość przypomnieć chyba taką najbardziej znaną jej książkę czy serię taką pięciotomową pod tytułem Dzieci przemocy. Ja czytałam dwie części, historię Marty Quest i Odpowiednie małżeństwo. I to jest właśnie taka typowa literatura psychologiczno-obyczajowa z takiej bardzo wysokiej półki. Serdecznie Wam polecam. A najbardziej znaną jej książką jest Trawa śpiewa. Ona porusza też w swojej twórczości wątki rasizmu, koloryzmu i Trawa śpiewa mówi o białej Afrykanerce, która zakochała się w swoim czarnym służącym i to była bardzo, bardzo głośna powieść.
I to, co mi się podoba i też w kontekście tych opowiadań, o czym chciałabym Wam powiedzieć, to jest to, że Doris Lessing skupia się bardzo na takiej złożoności psychiki kobiecej. Ona nam pokazuje portret kobiety bardzo wielowymiarowy. O ile na przykład kobiety w prozie Jelinek pokazane są jako te takie bardzo silne, walczące i takie właśnie dominujące, o tyle bohaterki Doris Lessing są z jednej strony silne, z drugiej bierne, słabe. Z jednej strony odważne i też takie podejmujące trudne decyzje, takie będące w stanie ochronić siebie, swoją rodzinę, z drugiej strony bierne, wycofane, przestraszone. I to mi się bardzo podoba, bo to jest takie bardzo wiarygodne psychologicznie i wydaje mi się, że Doris Lessing też nie pozostawia takiej jednoznacznej wskazówki, odpowiedzi właściwie co jest rolą kobiety, co powinno być, dlatego że ona pokazuje tę złożoność i to jest bardzo ciekawe. Natomiast ona też bardzo ciekawie prezentuje się nie tylko w tych dużych powieściach, ale właśnie w takich miniaturkach prozatorskich. I tutaj mam właśnie ten zbiór opowiadań Mężczyzna i dwie kobiety. Oczywiście jak to zbiór opowiadań nie jest może do końca równy, natomiast znaczna część z tych opowiadań tutaj zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie. Jeśli nie macie na przykład ochoty na właśnie poznawanie od razu tej pisarki z jej dużych powieści, to polecam Wam zacząć na przykład od zbioru opowiadań, a potem sięgnąć na przykład po książki takie jak Trawa śpiewa. Doris Lessing, myślę, że nazwisko zawsze warte przypominania. A dzisiaj już bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę i za to, że dotrwaliście ze mną do tego momentu. Mam nadzieję, że przedstawione pisarki, autorki były dla Was na tyle interesujące, że każdy z Was tutaj może znaleźć coś dla siebie. Tradycyjnie zapraszam do wymiany komentarzy i zapraszam Was na kolejny film, który będzie chyba już podsumowaniem literatury francuskiej, którą czytamy. Czytamy do 10 kwietnia. Przypominam Wam bardzo serdecznie i jeśli jeszcze macie ochotę się dołączyć, to namawiam, a 10 kwietnia będziemy właśnie o tych francuskich pisarzach i pisarkach rozmawiać. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.